Wyglądamy jak lumpy.
Chyba opaliłaś się trochę.
Chyba się opaliłem, słuchajcie, jesteśmy dzień po zdobyciu Uszby. Właśnie się obudziliśmy po nocy. Padliśmy wczoraj chyba jak zwierzęta. Błyskawicznie i z zaskoczenia.
Z dziwnymi snami.
Śniły nam się różne dziwne rzeczy. Mi się śniły góry, nie wiem czemu. <laughs> No dziwny, dziwny zbieg okoliczności.
Tęsknisz za repetą po prostu.
Tak, tak. Popuchnięte dłonie bolą od ściskania tego czekana.
Jak u Meneli wyglądają po prostu.
Końcówki palców, szczególnie tam pod paznokciami. Klasyczne objawy przemoczenia, przemrożenia.
Ja.
I tak, no chlaliśmy wczoraj całą noc i cały dzień. Chlaliśmy Uszbę. Wciągaliśmy ją z każdą cząstką swojego ciała. <laughs>
Cały biały proszek z Uszby został.
Tak.
Chłonne ścianki z rozkoszą wchłaniają każdą cząstkę mocy. Moc jest z nami.
No o godzinie 11:15, nie, nawet wcześniej, o godzinie 11 stanęliśmy na szczycie. A później cały dzień schodziliśmy, zjeżdżaliśmy, wycofywaliśmy się z góry już. No, także, no, <clears throat> tak wygląda kolega. No, na pewno imprezy by dzisiaj nie zrobił.
Dzień dobry, panie kierowniku, pożycz dwójeczkę.
Jakby przyszły jakieś gruzińskie piękne trekerki, to podejrzewam, nie wzbudziłby zainteresowania.
Chyba nie udałoby się. W szczególności.
Menel w namiocie. Zarośnięty, nieogolony, spalony przez słońce.
Kierowniczku, daj 2 złote. Na bułkę bym chciał, potrzebuję.
Okej. To już daję.
O.
Może być?
A drugie 2 złote na bagietkę?